Cześć, tutaj B S Auto, twój zaufany dealer marki Skoda. Dziś mamy dla Ciebie coś konkretnego. Skodę Kamiq, jednego z trzech najchętniej wybieranych crossoverów w Polsce. Auto podemonstracyjne z mocnym i oszczędnym silnikiem jeden zero T S I o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Zaledwie dziewięćset kilometrów przebiegu, praktycznie nowe. Do tego siedmiobiegowa automatyczna skrzynia D S G, która daje świetną płynność jazdy. Wnętrze, skóra i czarna suedia, elektrycznie sterowany fotel kierowcy, czyli wygoda klasy premium. Masz też pakiet przeglądów na trzy lata lub do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, więc jeździsz spokojnie, bez dodatkowych kosztów. Na pokładzie podgrzewane fotele, kierownica, kamera cofania, czujniki przód-tył i bezprzewodowy Smart Link. Wszystko co trzeba. Kamiq jest gotowy do jazdy, zadbany, świetnie wyposażony i dostępny od ręki. Skontaktuj się z nami. W B S Auto zawsze znajdziemy dopasowaną pod Ciebie Skodę.